Cześć, witajcie. Mamy styczeń, mamy siedemnastego stycznia i dzisiaj około godziny czternastej czterdzieści dwie wjechała aktualizacja do e, samochodów marki Kia, między innymi do modelu Niro, który my posiadamy. I na tej oto stronie, czyli update kia kropka com ukośnik e u ukośnik p l, macie informację e, o tej właśnie aktualizacji. E, przyjrzyjmy się w ogóle, co się tutaj zmieniło, czyli jak klikniemy sobie w to, wejdziemy, to mamy informację, że bardzo ważne jest to, żebyśmy pobierali dokładny plik instalacyjny tej, em, nawigacji, całego oprogramowania, który jest zgodny z naszym samochodem, z naszym regionem, dlatego że pobranie pliku, który jest zgodny z naszym modelem samochodu, ale przeznaczony dla innego regionu, może mm, skutkować jakimiś błędami. E, tutaj jest napisane, e, telemetrycznymi czy coś w tym stylu. Więc co w ogóle zostało tutaj zaktualizowane? Nowe funkcje udoskonalenia, mapa została zaktualizowana, mapa została zaktualizowana o najnowsze informacje drogowe. No i to tyle w tej aktualizacji. Możemy teoretycznie zakończyć, ale przyjrzyjmy się dalej. E, oprócz takich standardowych tutaj napisów mamy informacje, które dokładnie modele, e, nawigacji, czyli tego panelu, który mamy w samochodzie, zostały zaktualizowane. Czyli mamy Standard Class, e, generacji pierwszej Navigation, generacja druga, generacja czwarta, generacja piąta, tu mamy Standard Class i mamy Compact Gen, e, generacji pię-, piątej Navigation. Ja tutaj nie widzę, słuchajcie, ekranów z naszego samochodu, czyli, e, Gen pięć W Navigation, czyli to jest ten ekran taki długi, nie pamiętam ile on ma cali, ale to są te modele bodajże, e, nie Kia Niro, e, model M, tylko L albo B L, czyli Business Line. Czyli ten ekran jest taki długi od lewej do prawej. Najbliższy jest temu ten oto tutaj widok, e, ale zaraz zobaczymy na liście obsługiwanych samochodów. Tutaj mamy klauzulę wyłączenia odpowiedzialności, e, informacje, co musimy przygotować, żeby dokonać aktualizacji. I aktualizację oczywiście powinniście dostać za pomocą O T A, czyli Over the Air, mm, ponieważ, e, roczniki bodajże od, od dwa tysiące dwudziestego drugiego, e, automatycznie, e, poprzez internet powinny pobierać najnowsze wersje oprogramowania. Ja w aktualizacji, która się pojawiła, tutaj się cofniemy, która się pojawiła, słuchajcie, mm, e, nie wiem, nie, to nie był grudzień, o patrzcie, nie ma aktualizacji w ogóle, zobaczcie, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nie wiem, dlaczego oni to wycofali w ogóle. Strasznie dziwna sprawa. Moim zdaniem to nie powinno być miejsca, mieć miejsca, bo jeżeli ta aktualizacja na przykład będzie jakieś problemy powodowała, to ja chciałbym wgrać po prostu to, co miałem, to, co u mnie działało. No ale jeżeli no, na ten krok się tutaj Kia zdecydowała, to podejrzewam, że z tymi mapami, z tą nawigacją tutaj problemów nie będzie. Więc wejdźmy sobie jeszcze raz to i mamy tu na górze taki przycisk lista kwalifikujących się pojazdów. Jak wejdziemy na tą stronę, może tak, prawy przycisk myszy, no to, to tą stronę tak zabezpieczyli, że tutaj, słuchajcie, nic nie działa, więc otworzyło mi się to w ogóle w innym oknie. O, i tu mamy też tą informację, żeby pobrać właściwy plik i my mamy Niro H E V M Y dwadzieścia trzy i zobaczcie, tutaj standard Gen pięć W, czyli ten szeroki ekran. Tu jest standard Gen pięć, a tutaj mamy W Navigation. I co mamy tu napisane? Co, co z tego kodu możemy rozszyfrować? Tu mamy wersję oprogramowania, czyli S W Software Version, mapa, wersja mapy i model naszego samochodu. Jeżeli spojrzymy sobie na em, wersję naszego oprogramowania, weźmiemy e, tutaj e, Kia Niro H E V M Y dwadzieścia trzy, to ta końcówka, jak się przyjrzymy, to jest data, czyli dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku em, była aktualizacja oprogramowania i tu nic się nie zmieniło. Natomiast aktualizacja map już ma inny num-, inny numer, jest on większy niż ta, którą ja posiadam u siebie w samochodzie, więc na tej podstawie możecie też zobaczyć, że tutaj zostały dokonane w mapach zmiany, czyli faktycznie tak naprawdę mapy są tylko tutaj zmieniane. No i tu mamy model naszego samochodu, czyli w moim przypadku to jest S G dwa A H, S P, S P, S pięć B L C, czyli podejrzewam, że to jest Business Line i tu też podejrzewam, że to będzie w takim razie na region Unii Europejskiej. Możemy sobie też rozszyfrować, że na przykład E to jest elektryk E V, H to jest hybryda, a P to jest wersja dla P H E V. Więc my mamy ten samochód i jak to pobrać? W bardzo prosty sposób. Tu nie ma, widzę, takiej informacji, ale, ale jak wejdziemy sobie tutaj pobieranie Navigation Updater to pobieramy oprogramowanie dla Windowsa albo dla macOS, instalujemy, a następnie w tym oprogramowaniu, słuchajcie, ja już to sobie odpaliłem, e, tu na tym pierwszym ekranie wybierzemy nasz pojazd, czyli to będzie w moim przypadku Niro M Y dwadzieścia trzy. E, potwierdzimy wszystko, potwierdzimy, że mamy odpowiednią ilość miejsca na dysku. W moim przypadku, e, program krzyczał, że potrzebował pięćdziesiąt gigabajtów na dysku twardym oraz żebym włożył pendrive'a o pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów, więc ja mu to zapewniłem i mimo że mam łącze jeden gigabit, e, a dokładnie dziewięćset megabitów na sekundę, to on tutaj pobiera, e, no, sporo mniej, czyli szesnaście megabajtów na sekundę. dziewięćset megabitów na sekundę, e, to możemy sobie, mm, sprawdzić dziewięćset megabitów, e, ile to megabajtów. Przelicznik na megabajty, ale tak naprawdę megabity musimy podzielić przez, em, przez osiem megabity, megabajty chcemy docelowo i przelicz. Mamy dziewięćset, powinno lecieć u mnie około stu dwunastu megabajtów na sekundę, więc wygląda na to, że serwery Kia tutaj po prostu nie pozwalają na, na więcej. Więc to się instaluje w momencie, gdy ten proces się zakończy, to bierzemy pendrive'a, wkładamy do samochodu, gdy jest wyłączony, i całą procedurę w ogóle aktualizacji ja opisałem, słuchajcie, tutaj. Jak w-, na YouTubie wpiszecie sobie aktualizacja fabrycznej nawigacji bułka z masłem, to wyświetlą Wam się dwa filmy. Ten pierwszy tłumaczy właśnie, jak przebrnąć przez program Kia Navigation Updater, a w tym drugim to moje zaskoczenie, to co się spodziewałem, a raczej tego, czego się nie spodziewałem po pierwszej takiej aktualizacji. Więc zapraszam Was do oglądania tych materiałów, jeżeli wcześniej nie aktualizowaliście. Ewentualnie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, czy Wy, słuchajcie, um, czy Wy macie, e, czy, czy sami aktualizowaliście wasze samochody, czy też czekaliście na tą aktualizację O T A, czyli Over the Air, oraz czy Wam te O T A przysługuje. Jeżeli nie, to gdzieś była informacja, teraz nie znalazłem, być może później, e, też nagram film i, i pokażę. Jeżeli wasz samochód jest z poprzednich roczników, e, poniżej, nie pamiętam którego, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy, coś koło tego, to wystarczy, że raz Po prostu sobie to oprogramowanie pobierzecie, zainstalujecie i ta opcja over the air w jakimś tam zakresie będzie aktywowana. Ale nie chcę Was wprowadzać w błąd, sprawdzę tę informację, zweryfikuję i wówczas nagram taki materiał, żeby każdy wiedział co, po co i dlaczego. Dajcie znać w, kom- w komentarzach, czy zaktualizowaliście samochody i co nowego w tych mapach u Was się pojawiło. Dzięki, cześć!